Siemano wszystkim, z tej strony Zwycięzca i witam was w kolejnym materiale z luźnej Pogrywajki na kanale. W prawym górnym rogu ekranu macie ankietę, czy chcielibyście serię z tej gry. Jest to gra Super Street The Game. Jest to generalnie moje pierwsze podejście do nagrania tego materiału. Na początku musimy wybrać jakiegoś złoma. O, to jest Mustang. Nissan Silvia. Mitsubishi Lancer Evo chyba. Znaczy nie, to nie jest Mitsubishi Lancer Evo, to jest Mitsubishi Eclipse chyba. Przynajmniej tak mi się wydaje. Okej, jesteśmy po przerwie. Staram się nagrywać też generalnie w miarę dobre odcinki. Odblokowane 300R jest dostępne. Okej, jak widać, jest to Time Trial, czyli wyścig z czasem. Tu macie napisane, co jest, co dostaje za które miejsce, znaczy za jaki czas. Dostaje za jakie punkty kontrolne. Grafiku to aż tak bardzo to nie powala. Ała, jest to tak swoją drogą sam pierwszy raz odpaliłem tą grę. Na trailerze wygląda to genialnie, a jak widać też jeszcze jest grafika zniszczeń samochodu. Jest to samochód widmo, bo widać, że kierowcy nie ma w środku. Jakie są kamerki, takie są kamerki. Ręcznego nie ma za bardzo. Oj. O, ale to plus jest taki, że to jest... Nie wiem, jak to się w ogóle nitro używa. Jak już wspomniałem na początku, w prawym górnym rogu ekranu macie ankietę, czy chcecie mieć serię z tej gry na kanale. Jeżeli chcecie, to po prostu zaznaczycie tak, jeżeli nie, no to logiczne, że nie. Myślałem, spodziewałem się lepszej grafiki. What the fuck? Spodziewałem się lepszej grafiki samochodu. Wow, wow, wow. Ej, zawiesiło mnie. O, pierwsze miejsce mamy. O, jeszcze się wydupcyłem na końcu. Więc tak, jeżeli chodzi o to, to zrobiłem to nieco. This Racing. Pójdę od końca. Custom. Mogę chyba z custom, czy mogę chyba skustomizować własny przedni zderzek. To jest też jakiś custom. This Racing, Demon Style. Dobra. Sobie zmniejszymy jeszcze. To sobie muszę tak zmienić sobie lakier. Maluj wszystko. Tu. Nie chcę różowego samochodu. To jest coś podobnego do Undergrounda dwójki. Przynajmniej tak mi się wydaje. <clears throat> Nie masz wystarczającej ilości gotówki? Serio? 4000 za... Też 4, 2000 za pomalowanie samochodu? No chyba sobie jakieś jaja robicie. Wydech. Nie stać mnie na nic. Tu też mnie na nic nie stać. Silnik też mnie na nic nie stać. Turbo sprężarka. Też nie. O.
Fuck. Test 250. Inter coś tam. Nie wiem, co to jest. A to jest to tutaj. Grill. Znaczy, tak jakby grill. Wlot powietrza. Wloty powietrza już brałem. Turbosprężarkę. To już wszystko patrzyłem. Tuning kół. Nie to. Aha, to felgi potrzebuję zobaczyć. Ale jakie zajebiste to, what the fuck. Ale nie stać mnie na razie, musiałbym zrobić, wygrać kolejne wyścigi. No jest strasznie głośny na samym początku. No grafiku tutaj to nie powala. To jest, tak jak mówiłem, połączenie, jest to coś w stylu Undergrounda dwójki. Coś mi się wydaje, że Lex do mnie napisał. Stłuczkę dostałem. Okrążenie pierwsze z dwóch. No sterowaniem to też naprawdę nie powala. Zresztą też bugi graficzne, jak widać. Ze światłem, jakie mam. Więc no, gra jak na wow, moment, kiedy zostało zrobiona, czyli wtedy, no grafiką z samochodu to nie powala, jak już wspomniałem. Aczkolwiek plus jest taki duży, plus jest taki, że jest to połączenie Flatouta dwójki. No, powtarzam się, wiem. Połączenie Flatouta dwójki z grafiką z Undergrounda. Sterowanie i fizyka zniszczeń jest właśnie z Flatouta dwójki. Natomiast co ja powiedziałem? Sterowanie i fizyka zniszczeń jest z Flatouta dwójki, natomiast ten. Wow. Natomiast sama grafika samochodu jest z Undergrounda. Przynajmniej tak to wygląda. Nie pamiętam za bardzo, jak ja to nagrywam, czy nie wiem jak ja to nagrywam, to nie wiem po pierwsze ile ten materiał trwa. Po drugie, jaka była miniatura. Ej, na serio tego się nie da zniszczyć? Gameplay sam w sobie jest znośny. Jest bardzo znośny. Natomiast o, włączyłem. Miejsce szóste. Niestety nie udało mi się ukończyć jakoś wyżej.
Dobra, jestem po przerwie. Jesteśmy w kolejnym wyścigu. Przed chwilą właśnie spróbowałem wygrać jeszcze raz poprzedni wyścig. Niestety nie udało mi się to. Wow. A przynajmniej odkryłem, gdzie to jest nitro pod którym przyciskiem. Czyli podtlenek azotu znajduje się pod przyciskiem lewego kontrola. Ale to było ładne. Po lewy kontrol to jest podtlenek azotu. Za chwilę sprawdzimy, czy na prawym też to tak. Kontrol, generalnie kontrol to są podtlenek azotu, czyli potocznie nitro. O fuck, tam jest zakręt. Jeszcze odkryłem też, że przy okazji automatycznie wraca nas na trasę, jeżeli wyjedziemy spoza, znaczy w sensie poza trasę. Wypad Kate. Hehehehehehe. Jest klakson? Nie ma klaksonu, łe. Zajebiście to wyglądało. Minusem tego jest to, że nie ma dźwięków destrukcji, ani na przykład pisku opon. No właśnie teraz, tak normalnie powinno być. Tego sobie nie da zniszczyć. Niektóre rzeczy też się nie da niszczyć, jak widzę. Gdzie normalnie powinno się da... Gdzie normalnie to się powinno dać niszczyć. Właśnie jeszcze też na samym końcu będziecie mieli ankietę odnośnie tej gry. Co waszym zdaniem uważacie tę grę za kit czy za hit? Czy nie mam zdania? <laughs> Taka opcja też jest. No i koło mi odpadło. Dwa koła nawet. Musiałem sobie stuningować trochę samochód. Destrukcja. 1. Roberto! Roberto Mori. Straciłem maskę. Dopiero teraz zauważyłem. Osiągnięto punkt kontrolny. Strasznie mnie zaczyna powoli mnie zaczyna irytować to, że co chwila się wyświetla to, że osiągnięto punkt kontrolny. Wow. Z lewej strony słyszę bota. Dobra, udało mi się skręcić. Teraz muszę utrzymać tą pozycję do mety. Tak średnio pamiętam, gdzie była meta. Ale szczegół. O, drifting. Ładny, ładny drifting. Tu jest meta. Udało mi się wygrać pierwsze miejsce. <clears throat> Ok, kolejnym wyścigiem jest Time Trial, czyli znowu wyścig z czasem. Teraz sobie przejdziemy po prostu na lewy czas 2 minuty, czas wyścigu. A muszę 14 punktów kontrolnych przejechać, żeby Żeby zliczyć. Dobra, jako że widzę, że to jest końcówka wyścigu, to jeszcze chciałbym się wypowiedzieć na temat taki, że w prawym górnym rogu ekranu macie też ankietę, jako że chcę rozpocząć nową serię z NFS-a, z Need for Speed'a w sensie, to jaką część, ale to była fajna końcówka, ja pierdzielę. Jaką część Need for Speed'a chcielibyście, żebym zaczął jako pierwszą, więc okej. Import Tuner jest dostępny. Teraz to mam przejechane. Eliminacja. Eliminator. Że przejdziemy eliminację. Eliminację. I wtedy będziemy kończyć odcinek. Ten jeden odcinek, czy ten jeden wyścig, co mi został, co przegrałem go, pojedę poza nagraniem. Ewentualnie zrobimy na streamie. Bo jeszcze materiał, który teraz oglądacie, jest... Nie powinien się pojawić. Kuźwa, co za menda, no! Że mi koło zajebał. Ajajajajajajaj. Kuźwa. Jestem wyeliminowany, what the fuck. Czyli to jest coś takiego, że to jest kto ostatni ma jakiś tam określony czas, żeby wyprzedzić i wtedy... No, i wtedy widzę, że jest możliwość zyskania lub odpadnięcia. Zostało 5 osób. Ja póki co muszę utrzymać tą pierwszą pozycję, jeżeli chcę wygrać. I mam nadzieję, że mi się to uda. Jeżeli nie, no to po prostu nie nagram wam tego wyścigu jeszcze raz. A nie, to jest co jakiś czas, co 20 sekund ktoś odpada. Czyli z tego mam wniosek, że zaraz, za chwilę kolejna osoba odpadnie. O, fakt, to jest w prawo. Kuźwa. Szybciej! Doganiają mnie. Zostały 3 osoby. Napięcie rośnie. Czy misterowi, czy... What? No nie wiem, jak to odmienić moją ksywkę. To pierwsze dwie litery w mojej ksywce. Czy osiągnie pierwsze miejsce, czy nie? Mam 2 sekundy do niego. Jeszcze widać go za mną. Do Roberto.
Z tego co widzę, półtora minuty jadę. Oh shit! Nie, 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 nie. Fuck off, fuck off, kurwa. Jest! Udało mi się wygrać. I przy okazji się na końcu rozbiłem. <laughs> Ale to szczegół. No. Także widzieliście wszystkie tryby tej części Super Street The Game. Więc jeśli wam się materiał spodobał, dajcie kciuka w górę, napiszcie komentarz, jeżeli nie subujecie kanału, to możecie zasubować kanał. Jeżeli no. I tak jak już wspomniałem, na początku była ankieta, czy chcielibyście, znaczy nie na początku, teraz, no gdzieś tu w każdym razie była ankieta, czy chcecie mieć serię dalej z tej gry, czy nie. Także do usłyszenia w następnym materiale, na razie, cześć.